Jest mój taki ulubiony prompt, który używam, czyli tak zwany tough love, czyli taka twarda miłość. Ja mówię, powiedz mi bez ogródek, prosto w twarz, co robię źle, no nie? Bo normalnie AI zawsze jest taki łagodny do nas, no nie? Ale jak mu powie, że masz być ostry i bezpośredni, to ja naprawdę czasem nawet dla żartu go mówię, on mi pisze, ty śmieciu, weź się do roboty, co ty sobie wyobrażasz? Ty chcesz być jakimś właścicielem jakiegoś międzynarodowego holdingu, to nawet k***a straganu z pomidorami byś nie ogarnął, weź się do garści. No i nic mnie tak nie motywuje, jak taka wiadomość. I ja mówię, o ty AI-u, teraz ci pokażę teraz, nie? Na przestrzeni roku, jak sobie wrzuciłem 24 tygodnie moich refleksji z każdego dnia, celów, czym się zajmowałem, to mi wywalił taką analizę psychologiczną. Ja prowadzę swój dziennik z AI. Rano wstawiam swoją refleksję, pytam w kontekście moich celów, czy mogę coś zrobić lepiej. I zdarza mi się tam trochę postękać, pojęczyć, tego mi się nie chce, tamtego mi się nie chce. I mi też mówi jakieś takie słowa albo otuchy, albo taką podkrętkę, która mnie pozytywnie nastawia.
Run when you hear that. You better.